Cześć wszystkim, z tej strony sirAvr0, witam Was w pierwszym filmiku informacyjnym, w którym to opowiem, co będzie się działo na moim kanale, co będzie tutaj wrzucane, czego możecie się spodziewać. No to będą tutaj wrzucane filmiki z gameplayów z gier, także możecie spodziewać się um, takich gier jak Trine dwa, World of Tanks, um, Smite. Smite mam już akurat nagranego, jest podczas renderingu, także może jeszcze dzisiaj się wrzuci. Może jeszcze dzisiaj go zdążę wrzucić. Ym, mogą być też takie gry jak Wiedźmin dwa, Oblivion, Morrowind, yy, czy inne stare gry tego typu. Hmm. Na pewno pojawi się też Minecraft. Yy, to stuprocentowo, tylko jeszcze nie wiem kiedy, nie wiem w jakiej postaci, nie wiem, czy to będzie multiplayer z kumplami, czy to będzie multiplayer na jakimś serwerze, czy to będzie single player, załóżmy survival, e, czy to będzie mm, może hardcore. Tego jeszcze nie wiem, ale na pewno się pojawi. Ym, dzisiaj pojawi się Smite, no tak jak już mówiłem. Na pewno pojawi się też League of Legends. Ym, co jeszcze może się pojawić? Hmm. Nie wiem, co więcej mógłbym jeszcze wrzucić, ale to będzie się rozwijało, wszystko będzie się rozwijało po kolei, tak jak rozwijać będzie się yy, mój kanał. Yy, to tak, moja przygoda z gameplayami zaczęła się już wcześniej na starym kanale, także niby jakie takie doświadczenie tam mam, ale niezbyt duże. Nagrywałem gameplay już z Legion The Chosen One. Ostatnio miałem bardzo wielką ochotę zagrać w tą grę, ale niestety ja grałem wtedy w closed beta, a teraz została ta gra zamknięta. Także mm, jeżeli powróci ta gra, to, to też na pewno się pojawi. Na razie to chyba z, te, z mojej strony wszystko i oczekujcie z niecierpliwością na Smite'a, który pojawi się niebawem. Cześć!